Jeszcze raz. Oświadczenie prezesa Kongresu Nowej Prawicy Janusza Korwin-Mikke. Przedsiębiorczość to naturalna cecha człowieka. Tylko lenie nie są przedsiębiorczy. Tym, co zabija przedsiębiorczość, jest państwo, politycy, tworzone przez ich ustawy i wykonujący je urzędnicy. By kwitła przedsiębiorczość, potrzebne jest silne państwo, nie bojące się powiedzieć nie socjalistom i populistom. Potrzebne jest też szerokie poparcie ludzi rozumiejących, że wielkie firmy na ogół chcą zachować obecny system, bo w nim powstały i umieją się poruszać. Jednak średnie firmy chcą stać się wielkie, małe chcą stać się średnie. Ale przede wszystkim usunąć trzeba bariery przeszkadzające tym, co nie są przedsiębiorcami, założyć w ciągu godziny własną firmę. Tymczasem w krajach okupowanych przez Unię Europejską trwa stagnacja. Prognozy mówią nawet o lekkim spadku. To nie jest kryzys, to jest rezultat. Rezultat rządów ciemniaków z Brukseli. Nawet umiarkowana propozycja zmian zawarta w tzw. strategii lizbońskiej nie została przez eurokratów przyjęta. Doceniamy niektóre działania ostatnich rządów trzeciej RP. To za rządów pana Leszka Millera obniżono podatki i akcyzę. To pan Marek Belka nie dopuścił do podwyżki podatku dochodowego, czego osobiście domagali się panowie Jakub Chirac i Gerhard Schröder. To pan Jarosław Kaczyński zlikwidował podatek spadkowy od darowizn w rodzie i wraz z panem Donaldem Tuskiem nie podpisali tzw. Karty Praw Podstawowych, która powoduje w Unii całkowitą już stagnację. To pan Donald Tusk nie kupił szczepionki przeciwko świńskiej grypie w czasie rzekomej pandemii i zawetował dalsze rozszerzenie walki z globalnym ociepleniem. To są jednak tylko plasterki na szeroką, krwawiącą ranę, pogłębiającą się codziennie przez eurosocjalistów i eurokratów. Bez uświadomienia sobie, co jest przyczyną nadciągającego kryzysu, nie jesteśmy w stanie powstrzymać zbliżającej się katastrofy. I by ją odwrócić, potrzebne są zdecydowane działania. Kongres Nowej Prawicy rozpoczyna akcję Na pomoc gospodarce. Józefów, 5 grudnia, Anno Domini 2012, Janusz Korwin-Mikke, prezes Kongresu Nowej Prawicy. Czytał Rafał Korzeniec, tam wiceprezes oddziału toruńskiego Kongresu Nowej Prawicy. No tutaj po mojej lewej Wiktor Zieliński, członek Kongresu Nowej Prawicy Oddziału Toruńskiego i po mojej prawej ręce Mikołaj Szczepański, sympatyk Kongresu Nowej Prawicy.